Witamy się Państwu.
Witamy, witamy.
Dzisiaj
Prawie słoneczna Warszawa.
New Bike Day. Nowy rower Jacka. Lecimy pętelkę około stu kilometrów przez Kampinos i testujemy, raczej Jacek testuje nowy swój rower. Dobra, lecimy sobie. Most Północny w Warszawie. Lecimy do Kampinosu. My tu gadu gadu, a my jesteśmy w Kampinosie. No i lecimy sobie takim singielkiem w Kampinosie wzdłuż drogi końskiej. Jak to Kampinos, to korzenie. Dojechaliśmy do Sierakowa. Teraz kawalątek asfaltowej drogi Sieraków i troszkę bruku w Kampinosie.
Ale idzie, ale idzie, co? Tam.
Co?
Tam. Dojechaliśmy do cmentarza wojennego w Palmirach. trzydzieści trzy lata. No nic, idziemy jeszcze do końca i lecimy dalej. Ale nowy i taki brudny, no daj spokój.
No właśnie, kurwa, nie.
I kolejny kampinowski bruk. Droga końska. Ja to potrafię wy, wyszukać fajne dróżki, gdzie jest dużo korzeni, dużo piachu. Kolejne bunkry pochowane w lesie.
Bistro weekendowe dla rowerzystów w Czeczotkach. Dalej się kręcimy po Kampinosie, Kampinoskim Parku Narodowym. Jeszcze chwilka i będziemy opuszczać Kampinos. I lecimy sobie takim.
Wałem, tak żeby nie było. Marcinkie zawsze są atrakcje.
Tak.
Komoot tak chciał. Wspomnienia z Robinsonami mamy teraz.
To nie jest tak, że my tylko jeździmy po szutrach premium, po super
No, dzisiaj szutrów premium jak było kurde pięć procent to max.
<laughs> trening do ultra gravelowego, szczególnie do Wisły, trzeba zrobić. Po szosie będziemy jeździć później, a teraz trzeba wykorzystać ostatnie dni ciepła, pierwszego ciepełka wiosennego.
Tak jest.
O, i zobacz sobie, jak tam, jak ładnie Wisła sobie płynie.
Jest i Wisła.
Zbliżamy się do Nowego Dworu Mazowieckiego i kolejny raz przejeżdżam sobie mostem pierwszego marszałka Józefa Piłsudskiego. Most pomiędzy Kazuniem a Nowym Dworem Mazowieckim na Wiśle. Dosyć wąsko, ale bezpieczniej tędy niż jezdnią, gdzie jest też wąsko, a samochody dosyć szybko jeżdżą. No i Wisełka. A po drugiej stronie mostu twierdza Modlin i miejsce ujścia Narwi do Wisły. Tutaj właśnie w tym miejscu Narew wpada do Wisły.
Tam pomiędzy drzewami jeszcze widać spichlerz. Kiedyś tam byłem. Ciężko tam wejść, ciężko dojechać. No i Wisełka. Najgorsze miejsce na całej trasie. Nie ma ścieżki rowerowej, więc trzeba jechać w ruchu samochodowym wąskim mostem. I niestety samochody nie zachowują należytej odległości. Jeżdżą na żyletki. Jakby mogli, to by lusterkiem po łokciach uderzali. Następny. I rozlewiska Narwi. W tle Nowy Dwór Mazowiecki. O, patyki się zamykają. Obowiązkowy przystanek w Pomiechówku na super zapiekankę. Jak tylko jestem w Pomiechówku i zapiekanki są otwarte, to się zatrzymuję tutaj na super pyszne, świeżutkie, chrupiące zapiekanki. Także lecimy teraz do Zegrza. No i sobie tak lecimy z Jaculą w lasach za Pomiechówkiem. Jedziemy teraz w kierunku zapory w Dębę, potem wzdłuż Narwi i jeszcze zahaczymy o Białobrzegi albo przystań w Pila, Pilawa bardziej. Ale to za chwilkę. Najpierw zapora Dębę i wały wzdłuż Narwi.
No i zrobiliśmy już siedemdziesiąt kilometrów, więc Jacek opowiada, jak wrażenia ze Scotta.
Maszyna nieziemska, Piotrek, przykro mi, ale będzie z tyłu jeździł.
<laughs> Jeszcze Jacek się przyzwyczaja do e, zmiany biegów
Ramowski.
Sramowskiego, bo
O, chuje jak chuje.
jeździł na Shimanowskich i troszkę mu się...
Kurwa.
Przepraszamy. Sorry.
Aha.
Ja nie chcę, ja nie wsiadam na tylu konia już.
W porządku, nic się nie stało.
Na mnie.
Ale ja wyskoczyłem, nie spadłem.
<laughs>
Przepraszamy, miłej niedzieli. Dobra.
Przepraszamy bardzo, bo,
Nic się nie stało.
bo robiliśmy małą.
Ja nie wsiądę już na niego, naprawdę.
<laughs> No, no taka przygoda, no taka przygoda. <laughs> Ja, ale mieliśmy...
No. Ja na początku mówię, kurwa.
<laughs> Ja, ja mówię, tutaj jedziemy sobie spokojnie, a tutaj szarżują na nas konie. Mówię, a koniki spokojnie, a tu się okazało, że jeden, jeden jeździec troszkę, troszkę słabo jeździł <laughs> i, i spadł z tego konia.
Tam chyba jeszcze jeden.
Ojejciu.
Jeszcze jeden będzie.
No, tamten już bez jeźdźca chyba koń. Nie, nie, jest.
Dobra, powoli jedziemy, bo kurwa zaraz znowu.
<laughs> Ja mówię, co on mówi? Uciekajcie. <laughs> Oj. A tu taka fajna dróżka, ty. No, ledwo, ledwo. A pan z kamerką na, na głowie.
Co?
Pan z kamerą na głowie ten.
A, no i
<laughs> Pyta się, czy żyje.
I zapora w Dębę. Narew, elektrownia wodna, a my w tamtym kierunku, w kierunku Zegrza. Lecimy jeszcze na deserek u Stanisława Aniołkowskiego. Także cykniemy sobie tutaj deserek i lecimy dalej. No i po kawce i deserku u Staśka Aniołkowskiego lecimy dalej do domku. dziesięć kilometrów do domku. Dojeżdżamy już do domku. W tym momencie mamy sto pięć i pół kilometra. Jacek jeszcze raz opowie, jakie wrażenia, oprócz tych negatywnych związanych ze siodełkiem. I...
Tak jak powiedział nie Kamil, siodełko do wymiany, owijka do wymiany. No, reszta wszystko gut malina. Maszyna idzie jak wściekła. Także mówiłem, Piotruś, bój się.
<laughs>
Skoty cię normalnie rozjadą.
Oczywiście chodzi o Remco. Także pierwsze wrażenia Jacka z jazdy z Scottem jak najbardziej pozytywne. Niestety nie mogłem wymienić Jackowi siodełka na, orgi-, na to oryginalne bontragerowskie, które on jeździ, ponieważ pręty karbonowe, które ma w tym siodełku, nie pasują do jarzemka w Scotcie.
Tak, czyli wzięli, wzięli system Streka. Jak chcesz karbonowe, musisz sobie jarzemko dokupić.
Tak, jak to Jacek mówi, system trekowski. Jak chcesz mieć siodełko z prętami karbonowymi, dokup sobie jarzemko.
No dobra, lecimy teraz do domku i do następnego. Może jakiś wypad się większy będzie szykował, ale to się zobaczy, jak będzie z pogodą. Na tę chwilę dzięki. Lajkujcie, subujcie, oglądajcie, komentujcie. Do następnego. Hejka!